Siema! Słuchajcie, dzisiaj znowu zagramy sobie w Pet Simulator X, bo już Halloween aktualizacja, także kolejny odcineczek, słuchajcie, obiecałem, że będzie i jest. I zebraliśmy 300 milionów cukierków, czyli naprawdę całkiem sporo. I sobie otworzymy nowe jajeczka, ale na samym starcie pamiętajcie, łapka, komentarz, sobie za każde 1000 łapek dostajecie pety. Tutaj macie zwycięzców, a myślicie, o, pewnie wygrali jakieś do dupy pety, co nie? A oni wygrali Rainbow Legendarki. A, bo ja jestem kochany, tutaj macie Rainbow Legendarki. I słuchajcie, to jest mega istotne. Mega, mega istotne. Każda osoba, która wygra, także jak zostawicie 10 tysięcy łapek, będzie 10, dostanie Rainbow legendarkę. Także ja się nie pierdzielę w tańcu, tutaj ładnie to leci, także muszę wam rozdać dobre pety, a nie jakieś dodupci, co nie? Także macie takie legendarki 5 i 6 biliona damage'a. Jeżeli chcecie, no to musicie zostawić. A teraz pokazuję wam moje pety, tutaj mamy raz, 2, 3, 4, 5 Rainbow Mythicali i 3 złote Rainbow Mythicale i jeszcze jeden Dark Matter legendarka, co nie? Także jest całkiem spoko, jest mega spoko w sumie. Tylko weźmy sobie szybciutko, bo miałem jedną rzecz zrobić. Wyłączyć trady, bo cały czas mi spają trade'ami, także przepraszam, ale trady wyłączam na razie, bo się za barbarkami premium. Dobra, słuchajcie, lecimy w takim razie szybciołem, tylko czekajcie, jedną rzecz muszę tutaj ogarnąć. Lecimy szybciołem, słuchajcie, na mapeczkę, która nazywa się Halloween Event, słuchajcie, wchodzimy na Halloween Event, something went wrong, spoko, nic się nie stało. My odpalamy w tym momencie wszystkie możliwe potki, nie wiem, ile mi zejdzie otworzenie, więc otworzę sobie dwie od razu, żeby przypadkiem ten nie było. Wezmę sobie settings, skip, żeby epiki mi skipowało, spoko. I uwaga, lecimy. Pierwsze i mamy jakiegoś werewolfa. Odpalę sobie czas, żeby tutaj wszystko było. O, już od razu mamy <laughs> legendarkę zwykłą, także jest mega spoko. Słuchajcie, 300 milionów mamy do otworzenia, 300 milionów, to jest naprawdę dużo, ale tutaj nie ma pierdzielenia, już złota legendarka, słuchajcie. Także <laughs> no i mamy Mythicala, słuchajcie. Mamy Mythicala. Także, no, dosyć szybko to leci, dosyć ładnie to leci. Także 300 milionów będziemy otwierać teraz. Troszeczkę to zajmie, kurde, troszeczkę to zajmie, ale ja się cieszę. Od razu mówię, mam auto delay na wszystkie inne pety oprócz legendarek i legendarek i mythicali, no bo niepotrzebne mi są te pety. I wam też, bo rozdaję wam legendarki, także no wiecie, o co chodzi. Także nawet tego nie zbieram, tych werewolfów i tak dalej. Nie ma po co zbierać. Ale w tym momencie, uwaga, dostajemy Uhuhuhuhu! Trzy legendarki, słuchajcie. No i znowu coś dostajemy. Jakby... No i kolejną legendarkę. <laughs> Cztery legendarki, słuchajcie. Także no trzeba widzom rozdawać, trzeba widzom rozdawać, trzeba widzów kochać, trzeba im rozdawać. Także ja będę rozdawał wam rainbowki. Będę wam robił rainbowki, rozdawał. Także zostawiajcie dużo łapek, bo za każde 1000 rozdaję wam jednego. Jak zostawicie 100 koła, to wam 100 oddam. O, i kolejna <laughs> rzecz! Dziękuję za kolejną legendarkę. <laughs> W sensie spoko, co nie? W sensie spoko. Ojejku. Nie, to jest naprawdę niezłe. Otwieranie tych jajek jest naprawdę niezłe. Ja nie wiem, czy to jest jakiś błąd, który PESON naprawi, no ale zobaczcie na to. <laughs> No leci to całkiem nieźle, słuchajcie. No i znowu nie mogę skipować! Ojejku, Grim Reaper, słuchajcie, Grim Reaper poleciał, także otwieramy dalej. Teraz jakieś kupska wypadły, także się tym nie przejmujemy. Skipujemy sobie, Werewolfik oczywiście się usuwa z automatu. Tutaj jakiś Rainbow też poleciał, ale no niestety usuwa się, bo otwieramy dalej i leci znowu to samo. Dobra, to teraz będzie bez skipa pewnie. Nie, jeszcze skip, kurde. Mocarnie tutaj skipnęło. No i już koniec skipowania, bo dropi, uwaga, Grim Reaper kolejny. Także mamy jednego Mythicala i mamy chyba z 10 legendarek. <laughs> No dobra, nie <laughs> wiem, tych legendarek poleciało za dużo. Ja nie mogę, no leci to porządnie, naprawdę leci to mega porządnie. No zobaczcie, nie mogę otworzyć parę razy po kolei, bo cały czas coś leci, cały czas coś leci. Także no jest grubo, jest naprawdę grubo. No cały czas wali jakiś drop. Kolejny Grim Reaper, zobaczcie, jak czat wygląda, Grim, Grim, Grim. Także no jest mocno, jest mocno. No i znowu, no jakby... <laughs> To jest 2,1 zł, spoko. No naprawdę leci to jak powalony, także polecam teraz grać. Wow, dwa naraz! Okej, dwa mythicale w takim razie. <laughs> Nie wiem. No i Grim Reaper oczywiście, czyli legendarka, także no słuchajcie, no jest mocarnie. Cały czas nie mogę skipować. Ojejku, no naprawdę leci to porządnie. Leci to porządnie. No cały czas, zobaczcie, cały czas. O, Rainbow! O tak! No i już mamy Rainbowka dla kochanego widza. Pięknego. Także no, musicie wziąć udział. Musicie zostawić łapkę i napisać komentarzyk. I suba zostawcie, no po 200K lecę. No ja was proszę. Kochani, ja wam filmy robię. Jak tylko aktualizacja wyszła, ja proszę subkę zostawić, bo dużo je subskrybuję. A chcę mieć 200 subów, to się bym mega cieszył. I bym był mega szczęśliwym chłopcem. Także jeżeli chcecie, żebym był mega szczęśliwy, to patrzcie. Mek, to jest 3? Okej. <laughs> Okej, dobra, tutaj leci jak powalony. Tutaj... No i mamy <laughs> czwartego mythicala, słuchajcie. Czwarty mythical, bardzo ładnie. Dopiero 100 koła, znaczy 100 milionów zużyliśmy, także... No właśnie, leci znowu coś. <laughs> Legendarka i mythical. No to jest posrane, słuchajcie, to jest posrane. Jak tak dalej pójdzie, to ja będę mythicale rozdawał, kurde. Naprawdę, no nie wiem. Co odcinek mythicale? Hmm? Nie, napiszcie. Jeżeli będzie dużo łapek, możemy się umówić, że za każde 5 koła jeden mythical dodatkowy. Dodatkowy, w sensie, że będzie 6 rozdawanych. Ale to zobaczymy, ile zostawicie, bo ja nie wiem, ja naprawdę nie wiem, bo na razie to leci <laughs> bardzo dobrze.
Ja nie mogę, ty... Ile tego leci? No cały czas! Cały czas! Rainbow! Dobra, i mamy kolejnego dla widza, słuchajcie, kolejny dla widza, także ja się bardzo cieszę, bo trzeba widzom dawać takie peciszki, bo widzowie są super. Są cudowni, piękni i w ogóle. Także ja polecam widzów. Są super. Także trzeba im dawać prezenciki. Dobra, a ja dostaję teraz prezencik? Nie, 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 dla widza cały czas leci, słuchajcie, dla widza. Także ja bym chciał mythicale, bo ja chcę tego, <laughs> ja chcę całe mieć Rainbow Mythicali, w sensie wszystkie założone Rainbow Mythicale. Okej, Game Reaper poleciał, także git. I co teraz? Teraz Werewolf! Także no już nie leci zbyt dobrze, ale teraz pewnie poleci, no bo to jest standardzik, że co chwilę leci legendarka, no właśnie. Ja nie mogę. No patrzcie, co sekundkę dosłownie! <laughs> Ja nie mogę, no patrzcie, nie mogę skipować! O! <laughs> No i dwa mythicale kolejne. O, i znowu coś. Jakby... O, Game Reaper, bardzo mi miło. <laughs> Nie no, leci to naprawdę za dobrze to leci aż i trzeba... Dlatego chcę rozdać, nie chcę rozdać jakichś werewolfów i tak dalej, tylko od razu legendarki, żebyście mieli fajne peciszki do farmienia, żeby ten Pet Simulator ruszył, wiecie, o co chodzi. Żeby to nieźle śmigało i żeby każdy miał ładne pety, a nie tylko jakiś siwalony. Dobra, zobaczmy! <laughs> Legendarka. No nie, no co chwilę nie mogę skipować, no co chwilę jest jakiś dobry drop, co ja? To jest mega super, że co chwilę jest jakiś dobry drop, no właśnie. O, co to będzie? I mamy kolejnego mythicala. <laughs> O Boże. Nie mogę, no. To jest po prostu genialne, ja uwielbiam, uwielbiam, no po prostu uwielbiam to. Dziękuję. <laughs> Kolejny mythical, słuchajcie, już nie wiem, który, zaraz sobie podliczymy, ile tych mythicali poleciało. No i to złoty! <laughs> No, to jeszcze może jeden, co? Tak dla niepoznaki. O, Rainbow Grim Reaper, no to dla widza. Słuchajcie, każde 1000 łapek to jest jeden dla was taki rainbowek, także trzeba widzom dawać takie fajne rzeczy. No i golden. <laughs> Nie mogę, to jest takie świetne. Jak mnie to rozwala banie po prostu. Nie wiem, no z 10 mythicali już dropliśmy, także jest dobrze. Nie wiem, czy 10 w sumie. O, tam jest kolejny, także do kolekcji, słuchajcie, jeszcze legendarka obok. Także to jest dobrze, jest dobrze. Naprawdę jest dobrze z tymi mythicalami.
Aaaa, nie mogę, no leci to bardzo, bardzo dobrze. Co teraz? Grim Reaper, słuchajcie, kolejna legendarka. No ja już totalnie, gdybym miał wszystkie pety zbierać, to by naprawdę tego było dużo. Grim Reaper, kolejny. <laughs> Nie, to jest zarąbiste po prostu, zarąbiste. Te dropy są tak dobre, że ja nie wiem, no po prostu nie wiem. Dobra, kolejny drop jakiś, zobaczmy, co to będzie. Grim Reaper, kolejna legendarka. Naprawdę tych legend, mythicali i wszystkiego leci tak dużo, tak dobrze leci, że to po prostu jest niemożliwe. No właśnie, i kolejna legendarka, co jest? Zobaczcie na czat, jest 4 mythicale, reszta to legendarki, co ja? No właśnie, tak to wygląda. <laughs> Nie no, leci to mega dobrze, słuchaj. Te openingi to są najprzyjemniejsze openingi, jakie były. Naprawdę, legendarka za legendarką, słuchajcie. Tak tylko się cieszyć. Naprawdę jest legendarka za legendarką albo mythical. No właśnie, mythical. A propos mythicala, co ja? To mamy kolejnego. <laughs> Ja nie mogę, no znowu nie mogę skipnąć. No i Grim Reaper, kolejna legendarka, słuchajcie, no. Leci to. Leci to, po prostu ja nie mogę skipować, ja po prostu otwieram, co ja? I dwie legendarki. Tak to wygląda, tak wygląda opening tutaj. W końcu coś do dupy, no. <laughs> Teraz, pewnie już teraz znowu nie będę skipować. A nie, już jeszcze mogę, no to już jest częściej brak skipa niż skip, co ja? No właśnie, o tym mówiłem, o tym mówiłem. No i Grim Reaper i dwa Rainbowki, ale niestety ich nie dostanę, no bo usuwają się automatycznie. No i kolejny Grim Reaper. <laughs> Nie mogę, tych legendarek naprawdę jest sporo. Trzeba będzie je przerobić na Rainbowki dla widza. Więc zobaczymy, ile ich dokładnie wyjdzie. Mam nadzieję, że wyjdzie ich całkiem sporo, żeby widz był zadowolony. Także dobrze, także dobrze. Ysi, dawaj, Ysi, dawaj teraz. No nie, no to skip lecą. O nie, ja chcę dostać, no właśnie, i chcę dostać to. <laughs> Dziękuję za Game Reaperka, bardzo mi miło, bardzo milusio. No i tutaj też jest całkiem spoko. Ojejku, dobra, co teraz? No i Ghoul Horse, mamy Mythicala, <laughs> kolejnego, już nie wiem którego z rzędu. No dużo ich jest, bardzo dużo nawet. I zobaczmy. Grim Reaper, kolejna legendarka. Nie wiem, te 300 milionów starcza, taki duży opening, że naprawdę. Rainbow! No i o to chodzi, słuchajcie, o to chodzi, że jak leci Rainbowek, to wszyscy się cieszą, jest cudownie, jest pięknie i jest super. O to chodzi, jak najwięcej Rainbowków. Poproszę Rainbow Mythicala teraz, okej? To teraz, dziękuję. Nie, jeszcze nie, po tym będzie Rainbow Mythical. Także uwaga, trafiamy Rainbow Mythicala, po tym właśnie, po tym otwarciu trafiamy Rainbow Mythicala. I uwaga, teraz jest Rainbow Mythical. Nie, jest zwykły. Może być, <laughs> może być. Ojejku, przecież to jest niemożliwe, to jest niemożliwe. To jest niemożliwe. To jest niemożliwe, no. <laughs> Co to ma być? Jak nie legendarka, to Mythical. I tak na zmianę.
Ja nie mogę, to jest nienormalne, nienormalne, no patrzcie, nie mogę otworzyć jajek, bo cały czas leci legendarka albo mythical. No cały czas! No i Golden Ghoul Horse, dziękuję za złotego mythicala. Bardzo mi milusio w takim razie, bardzo się cieszę. Oj, znowu nie możemy skipnąć. I mamy Golden Ghoul Horse'a, Grim Reapera i jeszcze Golden Werewolfa. Co jeszcze? Może frytki do tego. No i coś jeszcze tutaj mamy w sumie. No i mamy dwa mythicale i jeszcze legendarkę. Okej, wszystko jest spoko. Jak najbardziej wszystko jest spoko, słuchajcie. Jak najbardziej. Ja nie mogę. <laughs> Co to ma być? Co to ma być, słuchajcie, ja nie wiem. Grim Reaper, kolejna legendarka. <laughs> Kolejne coś leci, no ja pierdzielę. Rainbow, no i dla widza, słuchajcie, dla widza, jak leci dla widza, to ja się cieszę bardzo. Zobaczmy, co my tu mamy. No i kolejny The Grim Reaper, także się mega cieszę. I kolejny jakaś coś dropi, no. I mamy kolejnego Grim Reapera, jakby ich było za mało, co ja? No to mamy jeszcze coś kolejnego, słuchajcie. No i kolejny <laughs> Grim Reaper, jakby za mało było legendarek dla widzów, co ja? Tak to wygląda. No chyba za mało tych legendarek dla widzów, co? No, to jeszcze dwie dorzućmy, jeszcze dwie. Wszystko jest spoko, słuchajcie. Wszystko jest spoko, leci to bardzo słabiutko leci, no. Rainbow, o! <laughs> Nie mogę, co jest, jaka to jest turbo beka, co się dzieje w ogóle? Preston, coś ty zrobił. Coś ty, Preston, wyczynił. Powalonego. Jak ja będę mógł codziennie trzaskać openingi 100 mythicali, co ty robisz? No i mamy kolejnego mythicala. A propos 100 mythicali, mamy ich już z 15. Z jednego openingu. Rozumiecie? Z jednego openingu. Ja nie mówię o 1000 openingów, ja mówię o jednym. Jeden opening i trafiamy legendarkę za legendarką, za mythicalem. Nie wiem, nie wiem, no nie wiem, no co mam wiedzieć, no? Co mam wiedzieć, jak to się dzieje? Ja pierniczę, naprawdę. To jest chore, to jest chore! No to jest nienormalne, tak się nie dzieje w Pet Simulatorku. Nie wiem, nie wiem. Dobra, no i ostatnie jajko, uwaga! I mamy jeszcze na zakończenie <laughs> legendarkę. Co to ma być? Słuchajcie, 4 złote. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 plus 4, 19 mythicali!
19 mythicali, słuchajcie, ja powiem tyle. Fajne, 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 bardzo fajne. Słuchajcie, łapka, komentarzyk, sobie każdy łapek dostajecie Rainbow legendę taką i możecie ich dostać w sumie dużo. I nie wiem, czy nie będę wam robił na Dark Matter, bo w sumie czemu nie? <laughs> Także dobra, łapka, komentarzyk, subik, no i siemano!